Sir, we found him. Birdie was right. He's in Hope, South Dakota.
And the girl?
She's not with him.
Okay, people, listen up. I'm giving a green light on this operation. I want forty-seven's head on a platter in front of me ASAP.
Sir, don't you think that our priority is on reacquiring the girl right now?
No, Jade. First, we neutralize the rogue element that started this mess. He'll know where she is. Trust me. We get forty-seven. We get the girl. We can't afford to fuck this up! It's time to send in the saints.
Siemanko, ja jestem Rage, a to kolejny odcinek z gry Hitman Rozgrzeszenie. W poprzednim odcinku, no trochę się działo. Koleś o Leny chyba, dobrze jak pamiętam, chciał zastrzelić Wiktorię granatem. Postrzegam, granatem. Trochę nienormalne, ale mniejsza z tym. Porwał ją, a my teraz musimy jakoś ją odbić. A teraz mamy misję o tytule Ogolić Lenego. L Lenego, kuźwa, nie umiem tego nigdy powiedzieć. No i mamy tam go chyba zlikwidować, jeśli się nie mylę. Dobra, zobaczymy, co nas tak naprawdę będzie czekać w dzisiejszym odcinku. Coś czuję, że już się zbliżamy powoli do końca tej gry. Coś długo wczytuję, nie wiem czemu. Ja pierdzielę, no co jest no? Nigdy tak długo nie wczytywało. No wreszcie. No, ogolić Lenego. No. A więc go zabijemy, nie? Jeśli to jest takie zadanie nasze. No, autko nasze. Kurwa, normalna Mafia dwa, nie? No i my, nie? W środku. Dexter.
Watch your back. Yo! Okay.
I show you.
Tyler tell you about a plan of his? We grab the girl from under Dexter's nose, sell her off ourselves. And Tyler, he's already in touch with the competing arms company. We're talking six figures, man.
Damn it. Mister Dexter is not someone that you want to mess with.
A więc dobra, zaczynamy już. Mamy nasze stare pistolety tradycyjnie. No i gardłe. Dobra, dokładnie już nagrywałem to, nagrywam już to drugi raz, więc wiem, jak załatwić tych dwóch gościów. Trzeciego dokładnie już nie wiem.
Judges you. Sign up now and get a fifty percent discount on our annual yoga and meditation retreat in Big Sur, California.
Jesus. Okay, who turned that on? Hey, what's the matter? Don't you have headphones? I'm gonna turn it off, okay? And shutting you off.
Dobra, bierzemy na tego shotguna, bo może się przydać potem. No, idealne miejsce dla snajpera, no wiem, ale nie mamy snajperki niestety. Dobra, to zrobimy. Tu jeszcze od-, odkręcimy to. Dobra, i czekamy na, na nasz cel, który się już zbliża. Zatrzymał się, dobra, idzie. Zatrzyma się dokładnie tam. No to go spokojnie dorwiemy, bo będziemy sam na sam akurat. Dobra, wchodzi. Idealnie. Takie miało być. Każdego z nich najlepiej trzeba zlikwidować tę gardą, żeby było idealne zabójstwo, nie?
Hmm.
Sorry, sir, the store is closed. Perhaps for good. You're gonna have to take your shopping elsewhere.
Aha. Dobra, to wychodzimy jakby nigdy idź. Nic! Idziemy załatwić tego następnego gościa. Trochę przycina niestety Fraps zaś nie współpracuje ze mną. No i nie umożliwia mi idealnego nagrania tego odcinka. B. B. Dobra, idzie już ten. Dobra, już załatwiłem dwóch, został jeszcze jeden. Muszę teraz tego jeszcze jednego załatwić. Załatwić i to będą wszyscy, nie? Tylko jak mi ten Fraps zacznie współpracować, bo mnie to trochę denerwuje. Chcę mieć ide- chcę mieć ładne nagrania, jak tamte odcinki fajnie wychodziły, a ten akurat wyjątkowo będzie mi przycinał, no trochę nienormalne.
Hey, if you're hitting on me, it's a no-go, so please step off, okay?
Aktywuj punkt kontrolny. Tu jest u góry, ta. Musimy się jakoś do góry dostać.
Are you sure you want to do this, Earl? I mean, a man could find himself real alone in this town, going up against Lenny and his boys. Besides, don't you have one of those gentlemen's agreements? You know, the kind I wouldn't know about because I'm so busy looking the other way?
Where the hell do you think you're going? What are you, crazy? You can't outrun a...
Poczekamy, bo na razie muszę, żeby mnie nie szukali, nie?
All right, all right. Keep calm. Keep calm.
I idziemy do tylnego wyjścia.
Hey, who could have done this shit? I mean, who could have done this shit?
Dobra, bezpiecznie. No więc teraz musimy się dostać... Kurde, czekajcie, no kabel mi zahaczył tutaj. A musimy się dostać jakoś do tego tylnego wyjścia, tak? Kurde. Tędy nie wyjdę przecież. Oj kurde, pomyślałem bardzo.
Odpalmy to. Nie wiem po co, ale tak dla jaj sobie odpalę. Aha, aha.
Don't worry, I got this. Hey, do you have anything to do with that? What the hell was that?
Poczekamy chwilę. Albo go po prostu ominiemy. Dobra, idealnie. I o mało by nas wykryli, ale udało mi się tamtych, tamtego akurat załatwić. Dobra, jesteśmy teraz w jakimś miejscu. I co, mamy jakichś dwóch gości też znowu zlikwidować. Wyeliminuj gang Lenny'ego. Aha, to jest kolejnych dwóch, co byli jeszcze w tym aucie, tam. Gdzie jest nasz cel? Tu jest nasz cel, ta? Dobra. To muszę coś wykombinować, żeby iść dalej.
Excuse me. Come here for a second. You see this bottle?
Czekamy na nasz cel. A skąd to wiem? No bo tego też jeszcze wiem, jak zlikwidować akurat. Tylko czekamy na nasz cel, nie?
Mason McCready. To, panie Masonie, czeka cię niedo-, niemiła przyszłość.
What the? Oh, crap. Oh, man, what happened? Oh, man, bad karma, man.
O Jezu, gębę mu spaliło.
Ooh, that's bad karma. Oh, shit. Never seen anything so bad. Where's help?
I nikt mnie, i nikt mnie nie podejrzewa o to. Kolejny cel jest gdzie? A tam.
Ah, Christ, look at you.
Dobra, idź już stąd.
Whew. Guess you should have stayed in bed today, huh?
No będziesz nad nim się tak modlił, no idź stąd już.
Hey, hey you, what are you doing here? Oh, that's nice. That's good, smart boy. That's right. Yeah, you just keep the fuck...
Easy, man. Easy. Just take it easy. Think about what you're doing.
Please. Please. Let, let me go.
I'm warning you, buddy. Lower your weapon. Fuckhead! I will take you down if I have to.
Skoczmy do tej skrzyni, żeby nas nie szukali.
No, I don't think he's down. Anybody seen him? Come on. Somebody talk to me.
He's gone! Shit! He was right here! Yeah. I... God damn it. Can you hear me? Yeah, I got... Hello? You there? Yeah, all right, listen. You got trouble. Something's not right. I'm gonna check it out. No, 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 don't you worry about me.
Poczekamy, aż przestaną mnie szukać już ogólnie.
I got this.
Robi się ostro. Stoi dość blisko. Bardzo blisko. Czekam, aż w ogóle mnie przestaną szukać, tak będzie najlepiej. No już jest zwiększona czujność i zaraz będzie bezpiecznie.
Check over there.
I don't think he's anywhere around here. We better check somewhere else.
Come on out, man. Look, we only want to shoot you in the back of the head.
Hey.
It's not like hey,
No ale szybciej się pośpieszcie z tym już.
we take turns punching you till your liver explodes. We're civilized people.
Szukają mnie i szukają.
Tell me you got something.
Gotcha. Keep looking, guys. Keep looking.
Kurde, zawzięci są, jak szukają to porządnie.
Find anything? I'm looking, I'm looking. I got nothing over here.
Come on, come on, show yourself. We come in peace. Or with the peace, at least.
Cel jest tam, już też przygotowany.
I want you to set a secure perimeter around the area.
We got a dead body.
Secure perimeter.
All right, this one ain't moving. All right, uh, Chloe, send some backup. Uh, I'm gonna look around, try and find him.
You know you hear me. Hey, you all right? The only one who likes to hunt?
You all right there? We got trouble, guys. We got trouble. I need help.
O, jest nasz cel już.
Ice. Ice water runs through the veins.
Tylko gdyby nie ten glina tutaj, to bym już go mógł zlikwidować. Zabierzmy też te dowody stąd.
Have you looked over there?
Dobra. Bo gdyby nie tych dwóch glinów, byłaby, byłoby łatwiej.
What are you trying to do, Slick? That's right. Get him up. Now you know.
Hey, listen to me. Listen to me, fucking bullet will go through both of you, man.
Bo go zastrzelę, gnoję.
And I don't give a fuck about that piece of shit. You the fuck clap? That man, she's born out of a... Oh, she's a goddamn pro, man. She's aiming high and fucking man. This guy couldn't help me. No, I gotta go. Come on, come on. Get it together. I know, I kept it. I must be high on blowers. Kill that asshole. Give me an update. What's happening?
Fajnie, zarąbiście. Ale się wepchnąłem w gówno normalnie. A, to tak nie miało być.
I gdzie ja zaś wczytuję mi to? Aż tutaj. Dobra, wiecie co? Zakończymy tutaj e, kolejny odcinek z gry Hitman. Mam nadzieję, że się podobało. No sorry, myślałem, że już dzisiaj zakończymy to całą misję, ale jednak nie. Muszę jeszcze raz to zrobić, więc do zobaczenia do następnego odcinka.